Świata, który cię otacza, zakulisowych innych jak system. Poznaj tych, co się nie bali, tych, co się poświęcali, za honor i ojczyznę życie oddawali, tych, co przetrwali i niezmienni pozostali, tych, co przeżyli i tych, co skonali. Prawda, pamięć i sprawiedliwość, bez siebie nawzajem te wartości muszą zginąć. Dla autora tychże stwierdzeń ważna była polska sprawa. On także powiedział, tylko prawda jest ciekawa. Kiedy ci na górze słyszą niewygodne słowa, zaraz ich autora próbują zaszufladkować. Ja nie jestem nazistą, bolszewiką czy trockistą, żadnym innym komunistą, faszystą czy Jestem młodym Polakiem, który wierzy w wartości, nie pluje na kościół, choć za często w nim nie gości.
Anarchistą.
A przekaz na tej płycie to prawda niewygodna dla tych szmaciarzy,
Co ten kraj niszczą od środka.
Filmy, człowieku, czy wyrażam się tu jasno? Walczę o wartości, nie o korzyść własną. Nawet nie będę próbował zarobić na tej płycie.